Cześć, witajcie, witajcie na kanale Łukasz kocha komiksy. Ze mną są moje ziomy z dobrego horroru, czyli...
O, to nas zaprosiłeś na twój kanał. Myślałem, że...
Tak.
Tak, no w końcu, w końcu, ale nie pie...
Na... Okej, super.
A, tak, w końcu, ale no wstyd mi, że nie jako pierwszych, no ale jednych z pierwszych, no.
Nie, ja, bo ja do teraz nie, nie byłem pewien, czy teraz dzisiaj czy nas zaprasza na swój, czy my cię zapraszamy na, znaczy na Dobrym Horrorze jesteśmy. Ja nigdy nie wiem, gdzie jestem, więc musicie mi tłumaczyć, dobra.
Aha, dobra, no to jesteście u mnie dzisiaj i nagrywamy. Rozmawiamy dzisiaj o komiksie Constriction, chyba dobrze wymawiam.
Contrition.
Contric...
Contrition? Contrition.
Con... Contrition, tak?
Contrition.
Czy
Mhm.
Tak, bez S.
Contration? Dobra,
Okej.
Con Contrition.
Contrition. Contrition.
Są specjaliści, tak, piękny angielski język nasz literacki.
Y... Dobra, to y... wydany przez Nagle Comics teraz we wrześniu.
Tak.
Jest to komiks dosyć y, specyficzny, mocny, odważny i chyba pierwszy albo jeden z pierwszych poruszający tematykę pedofilii na, na naszym rynku, na polskim rynku.
No na pewno, ja na pewno nie znam, nie widziałem.
Bo ja, ja się też nie spotkałem. No i opowiada o tym, o prawdziwym miasteczku, tylko które jest, znajduje się na Florydzie, tylko pod inną nazwą, a tutaj mamy do czynienia z inną nazwą, ale mamy do czynienia z bardzo poważną, ciężką, taką dosyć brutalną nawet momentami historią.
Nie.
A zaprosiłem was dlatego, że ten komiks nam, nas zachwycił.
No tak.
Można, możemy zdradzić kulisy tutaj nagrywania.
Tak, to też, ale zaprosiłeś nas dlatego, że jesteśmy specjalistami od ciężkich, poważnych, <laughs> brutalnych historii.
<laughs>
<laughs> No, no nie wiem, no ja wam oddaję głos
Także no.
No ja może przeczy- w skrócie przeczytam y, treść, tak o co,
teraz.
Tak, przeczytaj, a potem, a potem ja powiem.
o co chodzi, jaki jest, jaki jest clue y, problemu przedstawionego. I czytam. Bardzo restrykcyjne prawo Florydy zakazuje każdej osobie skazanej za przestępstwo seksualne mieszkać w odległości mniejszej niż stu, tysiąc stóp od miejsca, w którym uczą lub bawią się dzieci. Contrition Village stało się więc gettem dla pedofilów, gwałcicieli i dręczycieli. I oczywiście, kiedy jeden z mieszkańców ginie osobliwą śmiercią, śledztwo przybiera po, podór oblicza.
No. I, a, tak.
Czyli thriller, można powiedzieć.
Właśnie, ale teraz powiem to, co zawsze Łukasz y, lubi to hasło zawsze przy, mówić, thriller psychologiczny, <laughs> tak?
Tak, zgadzam się. No i, i powiem tak, że no, mamy scenę dość brutalną, bo odkrywamy zwłoki z niego, z mieszkańców tego osiedla.
No wiedziałem, że się zgodzisz.
No i okazuje się, że tutaj jest drugie, a nawet trzecie dno całej tej historii. No ja byłem po prostu zaszokowany, że od razu niemal początek komiksu my dostajemy takie mocne otwarcie, nie?
Tak. Yy, pierwsze kadry.
Tak, ale to, bo to jest, y, oprócz tego, tak, że to, to jest psychologicznie, to jest też taki pewien rodzaj kryminału, że właśnie zaczyna się od trupa, a potem mamy śledztwo, w tym przypadku dziennikarskie, które nam pozwoli przez kolejne strony tego komiksu odkrywać to piąte, szóste, sześćset sześćdziesiąte szóste dno, tak?
Tak.
Bo jak zwykle w tego typu poważnych historiach nic nie jest takie, jak się wydaje na początku.
Tak. No właśnie chodzi o to, że to się tak zaczyna, jakby to miał być właśnie taki thriller, że ktoś morduje, nie?
Y,
I tak dalej. Tak troszkę wynika z fabuły.
Tak.
A to w ogóle nie jest tak, tak naprawdę. Potem to się okazuje dalej. Ja bym powiedział nawet, że to jest trochę, nie wiem, czy się zgodzicie, ale to jest trochę obyczajówka. Też taka mroczna, ale ta dziennikarka, która śledztwo tam sobie jej życie prywatne, w sumie tych pedofilów, jak oni tam żyją, też jest pokazane i z jakimi problemami się mierzą. To jest tak, tak jak to napisane, yy, że się zgłębia mrok yy, nawiedzonej grzechem Ameryki. Czyli takie życie codzienne tego grzechu, tak, że się wyrażę, splamione tym grzechem, no wiadomo jakim.
Tak. No nie ma tutaj postaci praktycznie w zasadzie żadnych pozytywnych w stu procentach, nie?
nie, nie, nie ma.
Nie.
Nie, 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 nie ma.
Nie ma.
Ale to właśnie chodzi, to jest siła tego komiksu, bo on jest po to napisany, że on zada, zadaje trudne pytania, bardzo trudne pytania. A wydaje mi się, że takie pytania, które chyba każdy by sobie zadawał w takim przypadku. Albo y, ktoś tu właśnie powiedział głośno, tak? To co każdy...
Tak, powiedział głośno.
No. I to jest właśnie siła tego komiksu. Jak podchodzić do tych wszystkich tych, nie?
Ja się zastanawiam, y, y, czyim pomysłem było w ogóle wydanie na tego na polskim rynku, czyim dokładnie pomysłem z redakcji Nagle Comics, bo uważam to za jeden z najciekawszych, najlepszych komiksów tego roku, najbardziej chyba zaskakujących o takiej tematyce.
Bo tak, ale właśnie zwróćcie uwagę, że to jest <clears throat> bardzo odważna chyba wydawnicza decyzja, bo to jest komiks naprawdę dla bardzo wąskiego grona odbiorców, tak?
Tak.
Tak, tak.
Bo nawet ta, czytelnicy poważnych powieści graficznych i tak dalej, no niekoniecznie, wiesz, to jest historia stricte bardzo wąska tematyka i kto, kto tak, wiesz, po ciężkim tygodniu pracy do piątkiego relaksu poczyta sobie o życiu pedofilów, o tym jak ginie i pytanie, dlaczego robią to, co robią i czy, wiesz, to jest trochę tego wątku odkupienia, którego tak naprawdę się nie dało osiągnąć, bo się okazuje, że nie ma dla pewnych rzeczy.
No, dobra, a, a ja się do końca nie zgodzę. To znaczy, yy, znaczy do wąskiego grona jak, jakby to traktować jako komiks. A to jest po prostu bardzo ciężka literatura, tak? To tak jak, yy, jak ktoś lubi, no znaczy on Kurde, nie, nie że on porusza te rzeczy, to porusza je celnie. Komiksy to się spodziewałem, że są biało-czarne i że tam nadaje ten, a tu nie. On tak jakby pokazuje skomplikowanie tej, tego problemu, tak? To, to jest naprawdę głęboka psychologia.
No tak, ale odpowiedzi są czarno-czarne, <laughs> tak naprawdę wszystkie, które tu
Tak.
Tak, ta, tak, tak, ale, no, ale właśnie prawdziwe nie jest, że zwycięzca na białym koniu ten, albo że zło triumfuje, tylko pokazuje, jak jest naprawdę, prawda jest po prostu mroczna i tyle, tak?
podają.
W tym przypadku. To, to, to się traktuje jako traktat nie filozoficzny, tylko psychologiczny, jako książkę psychologiczną. Tak, te wszystkie niuanse tych ten, nie? Nie wiem, czy się zgodzicie.
Ja się zgodzę, ale oprócz tego powiedziałem, że to nie, nie czytasz jak komiks, tylko po prostu literaturę o tym, o tym problemie, to, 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 to też jest taki, nawet jak w ten sposób potraktować, to nadal jest wąskie grono odbiorców, bo tak naprawdę to jest komiks reportażowy. To jest reportaż
Tak, o, właśnie miałem powiedzieć, tak. On ma trochę zacięcie polityczne, znaczy nie polityczne, tylko socjologiczne,
społeczny,
Społeczne.
społeczne, tak.
socjologiczny też. Ale przede wszystkim to jest reportaż, ale tematyka reportażu jest też taka, że naprawdę trzeba się być interesować albo być gotowym na spotkanie z tego tematyką, żeby sięgnąć.
Socjologiczne.
To nie jest komiks, który sięga, sięga sobie tak, wiesz, pół, półkę, o tak, a wezmę sobie Contrition, poczytam o pedofilach, nie?
No tak, tak. Dlatego to trzeba się pod, podkreślić, że on to y, traktuje poważnie ten temat, że to nie jest opowiastka, że ktoś coś tam kogoś, i, a potem zemsta albo coś, tak? To jest naprawdę y, tego problemu na czynniki pierwsze y, rozłożenie.
Rozłożenie.
Dlatego tak jak mówię, jak tutaj mówiłeś, to, to jest taki traktat, taka, no, taka książka psychologiczna, tak?
Rozłożenie, tak.
W sensie nawet y, powiedziałbym naukowym trochę.
Trochę tak. Łukasz, ty też powiedz.
Zgadza się. Ja bym powiedział tak, że to jest pozycja, która może w ogóle dużo zamieszać w topkach tego roku, bo ona się pojawiła nagle. Ona była reklamowana, ale nie sądziłem, że ona będzie taka mocna. Ona mi przypomina, wiecie co, Mindhuntera trochę.
Serial?
Yy, tak, tak,
Tak, tak, tak, tak, tak, tak.
O!
Mindhuntera.
O, ba- bardzo...
Ej, faktycznie, faktycznie. Bo tu jest
Tak.
Tak, yy, ma, w tym, w tym, w tym klimacie i powiedział, powiedziałbym tak, że pokazuje konsekwencje, że wszyscy zamieszani w tą sprawę mniej lub bardziej rujnują swoje życie.
tak. Powiesz, ja, ja spuentuję.
Bo na przykład ta reporterka, ona zajmując się tą sprawą poświęca dobro swojej i swojej rodziny. Jeden z tych pedofilów, tak, jeden z tych pedofilów tam się okazuje być kimś więcej niż tylko właśnie tym y, sprawcą i on ma jakieś tam inne zaszłości związane z, z przeszłością, y, z tragedią w swoim życiu.
Tak, i to mocno.
Tak, i że ta tragedia jest oparta też na prawdziwym wydarzeniu, to jest bardzo mocne, bo jak to człowiek odnosi to do faktycznych tych, to jest zupełnie inaczej to wszystko ocenia, nie?
To
Mm.
tak, ale w ogóle y, to jest płynne to, że najpierw dostajemy z perspektywy tej reporterki, to śledztwo jest prowadzone, a nagle, y, nagle z y, oczami widzimy innego z tych pedofilów.
No.
Przechodzi to tak płynnie. I dopiero później wracamy do właśnie tej reporterki i widzimy konsekwencje, jakie ona musiała ponieść. I to jest
Tak.
Wie, wiecie o no.
jakieś, i takie zderzenie tych światów, to jest ciekawe.
Tak. I wiecie, o czym ten komiks jest? Też? On jest o naturze ludzkiej, ale nawet nie tych, nie tych, nie tych yy, yy, grzeszników, że tak wyrażę, złoczyńców, yy, kryminalistów, pedofili, gwałcicieli, jak jest napisane, tylko społecz-, yy, społeczeństwa, tak?
No.
Nas, bo tam takie pytania zadaję, które są zawsze uniwersalne i zawsze będą ten, nie?
Tak.
Tak, ale tu aż korci, żeby powiedzieć.
I, i, tak, znaczy ja, ja chcę jedną rzecz powiedzieć, tylko to będzie trochę spoiler, a nie dotyczy fabuły, tylko dotyczy tego, kogo podchodzi.
No.
Bo tu jak każdy tutaj mówi to fabułę, a że nie mogą blisko dzieci mieszkać, tysiąc ten i są tak jakby trochę wykluczeni, to w sumie jasne, oczywiście, bardzo dobrze jest to, bardzo dobrze, tak powinno być i chyba nie ma człowieka na świecie, który by tak w pierwszym odruchu nie powiedział, tak naprawdę, a później ta dziennikarka zadaje pytanie takie, to, to, co mnie tak uderzyło, to było takie niesamowite, że ten się pyta, że bardzo dobrze, chciałaby pani mieszkać tysiąc metrów od tego pedofila i nie wiedzieć, a ona mówi nie, ale nie chciałabym też mieszkać tysiąc metrów od mordercy i nie wiedzieć, tak?
Mhm. Mhm.
To nie, a co morderca nie gorszy, to jednych można tak, a drugich nie, a z jakiego względu, nie? I człowiek zaczyna, a to jest tylko jedno pytanie, tam jest mnóstwo takich, nie?
Ale w ogóle ten komiks, ten komiks nie pokazuje jakichś rozwiązań tego problemu, pokazuje różne problemy, nie daje jakichś jed, jed, jednolitych tych rozwiązań, że to jest dobre, to jest niedobre, tylko pokazując całą tą sytuację, pokazuje ogrom tragedii tych osób, że
Znaczy to jest w ogóle...
Tak, i sk-
one znajdując się w tym środowisku, wśród pedofilów, nawet ci pedofile, którzy chcą rozpocząć na nowo swoje życie, zrobić taką kreską, przekreślić to, co było kiedyś i leczyć się i, i nie wiem, uczęszczać tam mamy do czynienia z kościołem i modlić się i jakoś walczyć z tym popędem.
Mhm.
No, chcąc nie chcąc, mieszkając blisko innych osiedli, to, to samo, samo wraca to takie, wiesz, nie wiem, jeśli chodzi o sprawy związane z dziećmi.
tak. Tak, to, no wiem, wiemy co.
Tutaj nie, ogółem tak mówię.
Tak. To, to, to pokazuje skomplikowanie tej sytuacji, że ona w zasadzie jest chyba bez wyjścia. To nigdzie nie ma, że ona wy-, nie ma. Jak się wszystkie strony waży, to wszystkie tak naprawdę z każdej perspektywy ważą inaczej. <laughs> Tak naprawdę, zależy w, w których butach staniemy.
Tak.
I to jest, to jest doskonale tu pokazane. To jest takie mądre, że ja pierdzielę.
Słuchajcie, bo ten cały komiks, sytuacja, którą opowiada i to, do czego się odwołuje, cały czas mnie korci, żeby zaspoilować czy nie, <laughs> bo ty jak przeczytasz, że to jest podróż przez mroczne zakamarki duszy Ameryki tak naprawdę i to jest bardziej, e, słowo, którego chcę, tu mi się nasuwa, to jest eksperyment.
Mhm.
Eksperyment w sensie badanie, tak? To jest po prostu taki, całe to osiedle zamknięte, całe to śledztwo, cały ten komiks jest po prostu zadawaniem pytań, takim, y, tak, badaniem y, tego typu mroku y, duszy, która prowadzi do takich rzeczy i on wcale się nie da, bo jakby tak było, to było łatwo, nie ogranicza się tylko do tej pedofilii, bo łatwo powiedzieć, są ludzie chorzy i tak dalej, tylko on tu zaczepia o inne wydarzenie historyczne, tak, z którym to zestawia, tak?
Mhm. Tak. Tak, tak, tak. Tak, no właśnie wspomniałem o tym, ale nie mów, o co chodzi.
Właśnie, nie, nie chcę tak spróbować. Dlatego mówię, że to jest właśnie y, badanie, w, eksperyment w kontekście badania, że po prostu autor tego komiksu, albo cała ta sytuacja, o którą opowiada, i te postacie, które y, jedna prowadzi śledztwo, druga prowadzi prywatną quasi-vendettę, tak naprawdę to jest tylko przykrywka do tego, że oni coraz bardziej zagłębiają się w badanie, dlaczego to jest tak, jak jest i czy my jesteśmy tacy sami jak oni, a może inni i tak dalej, tak?
Tak.
To się zaczyna jak śledztwo, to się zaczyna jak, jak próba, no też nie będę zdradzał co jeden tych pedofilów, którzy okazał jakiś innym chce zrobić, ale na końcu, to tak jak powiedziałeś, to się sprowadza do zadawania pytań o nas samych, o to całe społeczeństwo, które wytwarza takie sytuacje.
Ja nawet czytając, miałem taką myśl, że miałem wrażenie, że to albo napisał psychiatra, albo z pomocą psychiatry. Bo to jest naprawdę takie podejście yy, analityczne trochę, nie?
Właśnie, tak. Tak, dlatego mówię, że to jest tak naprawdę badanie. Badanie tej całej sytuacji, badanie tych ludzi.
Tak, no dla mnie to faktycznie może być, no może nie wiem czy komiks roku, ale topka na pewno, kurde, nie mogę się oderwać i w ogóle nie spodziewałem się czegoś takiego, ale z drugiej strony jak ktoś poruszy taki yy, poważny temat, to musi wiedzieć, co robić, nie?
I świadomy zabieg twórców, żeby ten komiks był czarno-biały, bo te
Mhm.
Tak, tak.
emocje buzują w bohaterach. No niby tutaj mogła, mogli to pokazać w kolorze, ale jeszcze to bardziej oddziałuje, ta tragedia i tak dalej.
A ja mam trochę samą kamerkę, to, to, a ty masz, ja mam
Wyżej, wyżej.
Wyżej, wyżej, o.
Śmiało.
samą, ale ja mam samą kamerkę, to Łukasz musisz pokazać.
Tak. Dobra, dobra.
Jak masz egzemplarz.
Y, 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 ja akurat mam w wersji P D F, bo mamy jeden egzemplarz na całą redakcję.
Aha. A, no to ja mam, no tak, faktycznie, ja wziąłem.
Tak.
To, to ja muszę pokażę.
Y, powiem tak. Mnie uderzy po prostu to, że ten świadomy zabieg y, czarno-białych plansz tak wpływa na mnie, bo te emocje się tam buzują pod, y, y, w tych kadrach, w naszych bohaterach i
Mhm.
No.
w ogóle one w pewnym momencie wybuchają, ale y, nawet ten finał mnie zaszokował, bo nie dochodzi do najgorszych rzeczy, ale to, co, y, jaki wybór zostaje dokonany, to jest też ogromnym stresem, ogromnym,
Ech.
Tak.
ogromnym w ogóle y, szokującą decyzją dla mnie.
Tak. Cudowne w tym finale jest tak, ale w tym finale jest to, że to nie chodzi o to, co ktoś zrobił, czy czego tak naprawdę nie zrobił, a mógł, nie?
Tak.
To jest właśnie siła tego, to jest ten.
Tak.
Bo w obliczu tej, tej potworności tych zbrodni, a, a tak naprawdę później zestawienie z tego z człowiekiem, jak to wszystko ten, no to nie wiem, nie, ja bym nie wiedział, jak się zachował. A, A grafika jest czarno-biała też, bo pokazuje mrok i smutek tego całego, tej całej sytuacji, tak? To wszystko jest takie posępne, chociaż są takie sceny, tam się trochę styl zmienia, na przykład jak jest pokazane z perspektywy tego dziecka, jak rozmawia przez ten, to i trochę, zauważycie, że jest trochę inna kreska niż tych...
Widzisz?
Tak.
To jest...
Widzisz, a ja tam widzę Marilyna Mansona.
Tak, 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 ale chodzi, że niby wszystko jest czarno-białe, ale to nie jest jednorodna stylistyka, ona w zależności od ten, z czyjej perspektywy patrzymy. I to też jest świetne.
Tak. Tak.
A wiecie, z czym mi się kojarzy ten komiks?
No.
Z Monsters. Tylko tam był problem przemocy w rodzinie. Tak?
A, Barry'ego Windsor-Smitha.
Tak, tak. A tu mamy problem inny, ale tak naprawdę polega to na tym, że to jest alegoryczna opowieść, w której mamy jak problem i stawiane pytania i, odpo- i dlatego ten wybór taki na końcu jest szokujący, bo jakby dokonał innego, w końcu tak naprawdę do, dochodzi do, do, do takiej sytuacji, że nic by nie dało ukojenia, na pewno nie to rozwiązanie, które mógłby przyjąć i te odpowiedzi zostają w zawieszeniu.
Tak, tak.
No,
A czy odpowiedź jest taka, że, że nie ma, nie da się jednoznacznie przeciąć tego węzła, tak?
nie da, no
Tak,
No właśnie o to chodzi,
właśnie, nie da.
nie da się.
nie da, nie da się.
Nie da się.
I to jest, i to jest straszne, to jest taka konkluzja, no straszne. To taka jest prawda, niestety.
Prawdopodobnie jeden z tych bohaterów wybrał najmniej drastyczne rozwiązanie, co nie znaczy, że najprostsze i najlepsze, ale chyba najmniej drastyczne, nie, nie prowadzące do kolejnych tragedii, bo on y, posu-, y, posuwając się do, do tego, żeby y, emocje wzięły nad nim górę, sam by się stał tą ofiarą do
Mhm.
Tak, tak, tak.
końca już, nie? A on po prostu yy, poszedł, czy poszedł po rozum do głowy, po prostu zaufał, zaufał sumieniu i zrobił to, co zrobił.
Okładkę pokazuję.
No kurde, nie chcę, ogólnie tak mówię.
Yy, wie, tak, tu chyba o, o to też, że zależy, kto też podejmuje tą decyzję. Tak znaczy, to, to też jest taka wymowa, że to chyba zależy od indywidualnego. Nie da się je, jednoznacznie jednym przepisem prawnym albo jednym tym potraktować, to już chyba się nie da. On, on też, tak jak mówiliśmy, on miał pewne za sobą doświadczenia, to też inaczej, inny człowiek by wybrał inaczej i też miał do czynienia z tą konkretną osobą.
A wiecie co?
A, a
Tak.
On...
miałby z innym, który popełnił te same grzechy, to może by się inaczej zachował, ale musiał w ostatnim momencie rozważyć wszystkie za w tym jednym, jednostkowym przypadku. Że on jest tym osobą, którą jest i tamten jest osobą, którą jest, tak?
Właśnie, ja to chciałem powiedzieć, tylko mówię, że to podsumować, bo to mówię, że eksperyment i tak dalej i ta sytuacja, którą opowiada, był też taki eksperyment, który miał tłumaczyć przyczyny tej sytuacji, w której się znalazł ten Wiemy kto, tak?
Główny bohater.
I on też zadaje pytanie, czy wszyscy, czy wszyscy, albo czy jesteśmy tacy sami, czy wszystkich nas to czeka i tak dalej.
Mhm.
I jak staje na końcu przed tym wyborem, żeby sobie odpowiedzieć, to wy, y, wybiera taką odpowiedź, która mówi, że właśnie, że nie wiadomo. A on się okazał, że nie, jest tak, są wyjątki, ale nadal, nadal to główne pytanie nie, dost, nie, nie, nie dostaje odpowiedzi. Na szczęście on wybrał jak wybrał, bo prawdopodobnie by dostał, przynajmniej w swoim przypadku negatywną, ale tak jak ty mówisz,
Odpowiedź jest taka, że nie da się na to odpowiedzieć. <laughs>
Nie da się, nie da się. Ale ten komiks jest y, też wstrząsający, bo pokazuje, y, ile w tym systemie, który odpowiada nie tylko za tych pedofilów, ale za dzieci, które potrzebują pomocy, ile jest tam niedoskonałości, ile jest braków, ile
nie da się.
O.
jest braków w, w kadrze.
Tak.
Jest tam wiele niedopowiedzeń i tam masa tych dzieciaków, które potrzebują pomocy, ich jest pełno, a jest mało tych osób, które potrafią zauważyć, że te dzieci potrzebują tej pomocy.
To, tak, to było też niesamowite, bo to był rozdział, który miał tylko parę stron, a tak to było wszystko ładnie ujęte i pokazane w istocie problemu, że, że super po prostu, nie?
Tak, ale zobacz, ty właśnie ty powiedziałeś na początku, że jakby ciebie zapytali, czy tam tysiąc osób i tak dalej, to każdy w pierwszym odruchu by powiedział, że tak dalej, a tak naprawdę ukazanie tej sytuacji to jest też trochę oskarżenie wobec systemu, bo to jest takie zepchnięcie ma, i tak naprawdę no, pokazuje, że to jest tylko y, gaszenie pożaru benzyną, y, tak naprawdę, bo wiesz, zamykamy oczy i uszy, możemy ich wszystkich zamknąć w getcie, a to też się dzieje w szkołach i tak się będzie dalej działać w szkołach, nie? Tak? Ludzie, ta, akurat ten facet, który zrobił też, też badał to, co badał, to jest tak naprawdę odcinanie się od jednego problemu, a potem się wszystko dzieje dalej tak samo.
Okej, okay, o, cześć Helenka.
Yy, ogólnie pokazuje, jak niedoskonały jest ten system i trochę pokazuje, co, co warto by nad czym popracować, ale nie daje, mówię, takich oczywistych odpowiedzi.
No, a...
Yy, I nie daje jakichś takich konkretnych rozwiązań, że to będzie do, najlepszym rozwiązaniem.
Mhm.
Yy, mnie chyba najbardziej szokowały te sceny właśnie cyberprzemocy, cyberseksu. W sensie, gdzie ten chłopak szukał po prostu zrozumienia jakiegoś kontaktu z innym człowiekiem.
Tak, o, było straszne.
Ale było pokazane, jak to działa, nie?
Kon- tak.
Jak to po prostu, jak to, no.
No tak.
To jest szokujące właśnie w formie takiej animacji, takiej niewinnej, nie?
Jak się...
Ze strony tej, tej dziewczyny wirtualnej.
Tak, o tym mówię.
A co się okazało?
Tak.
Że tak naprawdę to jest wszystko y, kłamstwo, oszustwo. No to jest po prostu żerowanie na niewinności chłopaka.
Ale to jest właśnie niesamowite, że jak się o tym czyta i tak dalej, to się wydaje, że jak można się w to wciągnąć, ale jak się tu widziało, jak to było pokazane, jak, jak, jak jest kolejność zdarzeń, jak ten, no to bardzo psychologicznie to było super pokazane, jak to się dzieje.
Bardzo.
No ale
Ja powiem jeszcze jedną rzecz. Ta psychologia jest bardzo mocnym punktem, w ogóle najmocniejszym tego, tego komiksu, poszczególnych postaci i jest też tym elementem tego oskarżenia problemu systemu, bo zobaczcie, nawet osoby, które chcą dobrze, robią dobrze, to tak naprawdę zawsze stoją za tym y, Pobudki tak zwane osobiste. Bo i ta dziennikarka, tak, chce mieć właśnie temat, y, robiła tam, co robiła i tak dalej, zajmuje się, chce ujawnić i tak dalej, ale tak naprawdę nikt tego nie robi dla potrzeby uratowania sytuacji.
Tak.
Nie, nie, nie.
No tak. No.
Tak?
Ale
Ten, ten facet, który tam poszedł, też niby y, sprawdza, zadaje pytania, y, rozwiązania, ale on też ma prywatny,
Tak.
tak. I ka- każdym, każdy, każdy ma coś za skórą w sensie.
prywatny, prywatny powód. Tak, każdy ma.
Każdy, każdy, każdy z tych bohaterów i wiesz co, najbardziej chyba szokujące to też jest ta psychologia, że oni powinni pomóc, że tamci powinni pomóc, a ci umywają ręce od tej tragedii.
A niko...
Wydarzyła się tragedia, ktoś tam nie żyje, ktoś został ciężko ranny. Wiecie, co mnie najbardziej też uderzyło? Że nie dostajemy pewnej informacji wprost, ale jed, je, tak, jedna z bohaterek przecież y, y, zostaje ciężko ranna i po wielu latach dostajemy kadr z nagrobkiem i my wtedy dowiadujemy się wprost, że ona zmarła.
Właśnie, o matko, no. Mhm. Mhm.
Po wielu, wielu latach bycia w śpiączce. I to było szokujące.
Tak, a to jest kilka takich zabiegów.
Tak, i to było szokujące, bo my nie dostaliśmy tego wprost w dialogach, tylko, tylko jak jeden z tych bohaterów sobie przyjeżdża i yy, wraca z tego cmentarza i jest takie zderzenie, yy, zbliżenie na ten nagrobek i
Nie, nie.
No właśnie ta narracja jest super, bo to z różnych perspektyw i właśnie te takimi niby skrótami, ale, ale to pokazuje te takie punkty zwrotne, nie?
wtedy tak.
W tych historiach
Tak.
Tak, ale tak samo jest z finałem, bo zobaczcie, y, oni uciekają we dwóch, jeden jest wystawiony na pokuszenie i tak dalej, wszystko zmierza w to, i potem jest końcówka i nie jest powiedziane, czy on zrobił to, co zrobił.
każdej...
Możemy się tylko domyślać, tak?
No tak, jest kadr i tak dalej, no. Y...
No właśnie.
A pogadajmy jeszcze o rysunkach szybko na koniec, bo no.
Tak, nie ma sprawy.
Generalnie tu y, one są bardzo szczegółowe, nie wiem, czy zauważyliście, w szczególności w tych wszystkich y, tłach i tak dalej.
Tak, tak, to miasto, tak.
Dlatego, nie?
To, tak, dokładnie, no.
Dlate, dlatego mówi się, że przypomina, oczywiście, bo to znaczy w designie postaci y, Charlesa Burnsa,
Tak.
Tak, to jest ten klimat właśnie.
jak najba najbardziej.
Mhm.
Tak, tak. Ale właśnie ja to powiedziałem, to jest trochę na, na wyrost, ale ja miałem takie pierwsze wrażenie dzięki tym tłom, że Ho Howarda Chaykina, on rysuje o wiele bardziej realistycznie, ale jeżeli chodzi o to wypełnienie tą, tą czernią i te wszystkie y, y, architekturę i klimat y, miasta i tak dalej, to jest bardzo... Y, tak, tak, to nie ma tak, że coś tam jest ten, tylko jest cała przestrzeń, y, kurde, jak ktoś ogląda te troszkę, troszkę kreskówkowe postaci, to wydaje się, a, to jest takie uproszczone.
Tak, to, to jest super.
To nie jest uproszczone, to jest bardzo, bardzo szczegółowe i to kunszt jest bardzo wysoki. O, tu trochę Chaykinem w tych, oj, nie wiem, czy widać, o, tu, tu karki, gdzie te,
Widać,
Widać, widać.
te, te, te
widać.
O, te światła, super to wygląda.
takie, tak, właśnie o to chodzi, te kropki i tak dalej, no, Te trawniki tutaj, nie?
Mhm.
Tu nie ma żadnego, y, żadnej płaszczyzny jakiejś pustej i niedopowiedzianej. Wszystko jest, y, się dzieje w jakimś miejscu i to też będzie jakiś taki zamek, który ma zgrać się z narracją, tak? Że to chodzi, to, to miejsce takie, że oni są w tym miejscu konkretnym, nie?
Tak, o właśnie, brakowało mi tego słowa.
No właśnie,
To jednocześnie powoduje te przedstawienie tego miasta, że są bardzo, zobacz jaki to jest zabieg, bardzo szczegółowe tła, jest wszystko, trawnik, fotelik, słupy, dzwonek na drzwiach i tak dalej, daszek i tak dalej.
Tak. A zobaczcie to.
I zawsze,
No przecież kurde, nie?
tak, tak, mocne.
i za, tak, i zawsze bardzo mało postaci, bo w tych tłach są rozmowy dwóch osób, maksymalnie trzech i to pokazuje, że z jednej strony jest ogromnie, o, przez te szczegóły osaczenie takiego ściśniętego miejsca, gdzie ten, a z drugiej strony ogromnej pustki.
Tak, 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 tak.
I to pokazuje tam, że to są osoby w miejscu bez wyjścia, one mają te, tak naprawdę zamknięty świat i mimo wszystko są cały czas tam samotne.
Tak. Tak, tak.
Ja miałem takie wrażenie, że y, zawsze jest jedna osoba, dwie osoby, nie ma się do nikogo zwrócić, tak?
No.
A mimo wszystko jesteś jakiś taki ściśnięty, nie masz gdzie dalej pójść.
No, chodzi, że o, te, te postaci są przytłoczone całą tą troszkę przestrzenią.
Miałem takie, no właśnie, tego mi brakowało, tak, przytłoczone.
Takie, nie?
Z jednej strony same, same w tej pustce, a z drugiej przytłoczone tym wszystkim dookoła.
No. Tak, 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 tak. No super. Rysunki to dawno takich dobrych nie widziałem. Generalnie ja uwielbiam takie rysowanie, szczerze mówiąc.
Ale też nie mamy do końca mowy z realizmem, jak w tych scenach właśnie y, y, dziejących się w internecie, one są konsekwentnie budowane, one są y, specjalnie tam wprowadzone, żeby był ten kontrast i to uderza, i, i to uderza.
Tak, właśnie o tym wcześniej mówiłem, nie? Też są ta... I tu jest inny styl i to widać w przestrzeni wirtualnej, że wszystko samoświadome, świadome, tak?
Mhm, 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 mhm.
Super to wygląda. Trochę bym na, nawet powiedział, że jak y, podobny zabieg był w y, kurde, From Hell, że tam ta te architektura i ten Londyn też grał takie bardzo znaczenie, nie?
Super to wygląda.
Postacie były momentami uproszczone, a ta cała dookoła nich było takie bardzo, bardzo, nie?
Tak, a z kolei ten z, z, ze zmianą stylu to był w Mausie, jak pamiętasz, była taka sekwencja, jak opowiadał o depresji ojca, jak się e, powiesił z perspektywy tutaj dziecka, to też były zupełnie inne rysunki.
Tak, tak. No, to świetne to jest.
Y, ja chciałem już podsumować ogólnie. Y, polecamy, ja ze swojej strony polecam, polecam.
A matki, nie ojca.
Y, No i powiemy tak, że to jest chyba najbardziej zaskakujący w ostatnim czasie komiks, który mieliśmy okazję przeczytać.
To na pewno, to na pewno.
Tak, polecamy, ale na pewno nie dla wrażliwych osób, dla osób, których...
Tak, na pewno. No jestem wrażliwy, ale <laughs> a mi się podoba, zawsze podoba.
któ- ale nie, w sensie dla takich osób, które po prostu odbijają się od tematu pedofilii, nie chcą zgłębiać tego tematu, bo wiadomo, myśleć o tym i tak dalej, wiedzą, że ten te, problem istnieje, zawsze będzie istniał, póki ludzkość istnieje, no ale
Myśleć o tym, nie chcę... Tak. A zwłaszcza ten komiks daje do myślenia. Bardzo.
oj, daje, daje.
Daję.
No ja, ja dziękuję, że przyjęliście moje zaproszenie. Mam nadzieję, że widzimy się wkrótce, niedługo, bo kolejny, kolejny komiks się szykuje od Nagle Comics, bo nam jeszcze jeden został do recenzji.
Tak.
Ale to
Okej.
O, super.
wkrótce się, wkrótce się y, zobaczymy. Pamiętajcie, y, czytajcie dobre komiksy.
Czy dobre komiksy, to tak?
Tak, oglądajcie
A, czytajcie dobre komiksy.
A,
i, i oglądajcie dobre horrory, ale to nie jest ten kanał, to jest Łukasz kocha
nie jest ten kanał.
Ale
komiksy.
Ale to je, wiesz, to jest ten sam kanał, tylko w innych ramkach, bo my jesteśmy w tym, no.
zawsze... Zas,
Dobra, no jasne.
zaser, za, zaserujemy u siebie.
Dobra, dzięki, to cześć.
Zaserwujemy. No.
To hej.
Dzięki jeszcze raz za rozmowę, chłopaki. No, na razie.
Hej.
Hej.
Cześć.